Jadą ci, co mnie zatrzymali ostatnio. A my co? Takie okoliczności. Olsztyn. Nad jeziorkiem jesteśmy. Ognisko będziemy robić sobie. Jak nam się zachce. Łódką popływamy za chwilę. A może się nawet wykąpiemy. Zobacz, Zosiu. Zobacz, co tu się dzieje. Przychodzą ci wędkarze, łowią sobie te ryby. Ja to wszystko rozumiem. W ogóle się tym nie przejmował i nie miał do nich żadnych pretensji, gdyby sprzątali po sobie. A to jest normalnie szczyt wszystkiego. To jest tak, jakby nasrać i nie spuścić wody i wyjść sobie. Co za ludzie, no co za ludzie. Zosia, co z tym robić? No dobra, jak już tu jesteśmy, to nas nic nie będzie kosztowało. A weźmiemy, zrobimy porządek mały. Trochę pozbieramy te śmieci. Jeden worek, dwa. Dwa worki śmieci, proszę Państwa, pozbieram i zostawię je tutaj w workach zawiązane. Dobra?
Okej, zrobiliśmy to. Przyjechaliśmy tutaj, jak pokazałem wam wcześniej w materiale, był syf. Wziąłem 3 worki. Co prawda nie segregowałem tego, bo nie mam tych worków od segregacji. Tylko mam na plastik, tworzywa sztuczne. I to wszystko, co tu było przy tym brzegu, wziąłem to wszystko tutaj. Posprzątałem. Tu był najgorszy syf. Tam już nie dam rady. I teraz apel do wszystkich mieszkańców tych okolic, co tu przyjeżdżają. Że ja muszę z Gdańska przyjeżdżać i wam sprzątać. Dobra, posprzątaliśmy trochę plażę w Olsztynie przy jeziorze. Dobry uczynek to jest. Co ty, Zosia? Ty już tak wyskakujesz? Tak mi wyskoczyłaś przy policji, wracaj. Zaginął pies. Nagroda tysiak. Ja w Olsztynie zdawałem prawo jazdy przecież na ciężarówki. Taka a propos. <laughs> No i składaj powoli. Weź raz jeszcze. I czekaj. Dobra, druga maszyna do zrobienia. Tu im trochę nie wchodzi w ten kieł. Próbowałem to wyregulować, ale nie szło. I tutaj jest jeszcze mały problem. A, wymieniamy tutaj olej jeszcze. Ale może dokręcimy tą śrubę. Co tam, Zosia? Robota idzie. Trochę słabo. Raz, że duży przestój, a dwa, że gorąco. I puszczamy. Zosia na robocie, pilnuje.
Już to się tam zawołało. Zosieńka. Gorąco, co? My mamy już robotę zrobioną praktycznie. Musimy złożyć tę maszynę i zawijamy mandżur. Olej wymieniony, przepłukany, czyściutki i składamy. Problem jest taki, że właśnie nie trafię w tym. Czyli oleju już jest więcej.
Nie wiem dlaczego. Panie premierze, proszę nam wypożyczyć dwie panny.
Dobra, już mamy wszystko zrobione w tym orusiku i w miniaczu. Wracamy na chatę. Tutaj tajna droga jest, mógłbym jechać prosto, ale jadę tędy.